Mi tym krajem to już się po prostu chce rzygać. I tylko tyle, co ja mogę powiedzieć na ten temat.
Krokodylki w nieoznakowanym aucie nagrały kierowcę, który jechał w mieście z prędkością stu trzynastu kilometrów na godzinę.
No raczej.
Inspektorzy skupiają się na samochodach ciężarowych, jednak gdy widzą, że ktoś jeździ w taki sposób, mają obowiązek reagować. Tym bardziej, gdy kierowca przekracza prędkość o ponad pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Ale ja nie przekroczyłem. To było znak siedemdziesiąt.
Tak, e, znak siedemdziesiąt obowiązuje do skrzyżowania, a zgodnie z definicją zawartą w prawie o ruchu drogowym skrzyżowanie to miejsce przecięcia się lub rozwidlenia się dróg. A jeżeli jest wiadukt, to jest to rozwidlenie się dróg i należy to traktować jako skrzyżowanie.
Czyli dopuszczalna prędkość na tym wiadukcie to pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Wszyscy tak jadą. Wie pan co, ja nie myślałem, że mi przyjdzie żyć w takim kraju, jakim teraz żyjemy. Że to, co się dzieje w tej chwili, to jest, to jest wstyd. Ja się nie dziwię, że Polacy stąd wyjeżdżają. Też bym najchętniej stąd wyjechał.
No, rozumiem.
Nie, może pan wypisywać, ja nie będę dyskutował, bo tylko awantura by się stworzyła.
Nie no, nie chciałbym, chciałbym, żeby jakakolwiek awantura była, no.
Bo, bo ja mi tym krajem to już się po prostu chce rzygać. I tylko tyle, co ja mogę powiedzieć na ten temat.
Rozumiem. E, W kwestii mandatu to jeszcze zaraz będę tutaj wysokość i punkty karne przyznawał. E,
Ustalcie sobie panowie, bo dla mnie ten kraj zszedł na psy i ja w ogóle nie chcę nic z tego kraju już. Oj, podziękuję kiedyś Polacy wam wszystkim.
Mężczyzna dostaje pięćset złotych mandatu. Do jego konta będą dopisane punkty karne, a inspektorzy zatrzymują jego prawo jazdy na trzy miesiące.
Nie, nie mówię, że mam do was pretensje, tylko dlaczego debilny ustawodawca nie pomyślał o takich sytuacjach. Poza tym kolejna sprawa, przepraszam, jeżeli mogę powiedzieć. Łódź jest cała rozkopana, rozwalona całkowicie, nie da się jeździć. Jedyna trasa, ta, którą można jeszcze nadrobić, żeby pojechać, to panowie na tej trasie e, akurat e, łapiecie. Ale nie myślałem nigdy, że przyjdzie mi żyć w tak chorym kraju.
Zabieranie prawa jazdy na trzy miesiące po przekroczeniu prędkości w terenie zabudowanym o pięćdziesiąt kilometrów na godzinę sprawiło, że część kierowców zaczęła jeździć wolniej. Jednak ci, którzy tracą uprawnienia, nie mają najlepszego zdania o takiej formie poprawiania bezpieczeństwa na naszych drogach.
Prowadzę działalność. Prawo jazdy jest moim narzędziem pracy. Co ja mam zrobić z moimi pracownikami? Bo ja rozumiem, że mam w czas.
To znaczy tak, proszę pana, ja nie chciałbym, e, proszę.
Nie, bo ktoś stworzył, ktoś stworzył debilny przepis.
No ja nie będę tutaj, że tak powiem, podpowiadał panu, jak prowadzić interesy, no bo to pan, myślę, wie.
Ale ja w tej chwili właśnie nie mogę ich prowadzić. Nie mogę prowadzić klubów, które prowadzę.
Zresztą, zresztą, zresztą z racji...
Z racji mojej, mojego zawodu, że tak powiem, ja mogę porozmawiać o przepisach, a nie o prowadzeniu interesu. Tak?
No ale właśnie państwo pozbawiliście mnie możliwości prowadzenia tego interesu.
Mężczyzna początkowo nie był zadowolony z tego, że go nagrywamy, teraz jednak chce wykorzystać obecność kamer.
Skoro się nie nagrywa, niech ktoś może to puści, bo może wariaci, którzy ustanawiają takie prawo, nie wiedzą, co później, jakie to rodzi konsekwencje.
Pewno będzie puszczony.
Inspektorzy wystawiają kierowcy pokwitowanie, dzięki któremu może jeździć jedynie przez następne dwadzieścia cztery godziny. Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem na drogach małpa grupa onet kropka p l.